Chętnie. Użyjmy analogii, aby to stało się krystalicznie jasne. Wyobraźmy sobie, że twój serwer to biuro. Analogia: biurko, szafa i strefa stronicowania. Element serwera. Odpowiednik w biurze. Funkcja. RAM, 144 GB, duże, szybkie biurko. Miejsce, na którym trzymasz aktywne dokumenty, aplikacje, gry, nad którymi w tej chwili pracujesz. Jest duże i szybkie. Dysk, HDD, SSD, archiwum, szafa na dokumenty. Miejsce, gdzie trzymasz wszystkie zakończone i nieaktywne dokumenty. Jest wolne, musisz wstać i poszukać, ale ma ogromną pojemność. Plik stronicowania. Rezerwowa półka, karton przy biurku. To jest plik na dysku, w szafie, który hypervisor rezerwuje na wypadek, gdyby na twoim biurku, RAM, skończyło się miejsce. Co zrobił Windows 10, gdy zainstalowałeś grę? Zabrakło miejsca na dysku, w archiwum. System Windows 10 wiedział, że masz duże biurko, 144 GB RAM. Powiedział, skoro mam tak duże biurko, mogę zmniejszyć karton rezerwowy, plik stronicowania, który i tak stoi w archiwum. To zwolni mi 40 GB miejsca. Czym jest swapping, wymiana? Gdyby na twoim biurku, RAM, zaczęło brakować miejsca, hypervisor musiałby przenieść stary dokument, dane z pamięci, do archiwum, na dysk. To jest ten swapping, ciągłe bieganie do szafy i z powrotem, co spowalnia całą pracę w biurze. Mam nadzieję, że teraz jest to bardziej zrozumiałe. Skoro mamy już za sobą wirtualną pamięć i wiemy, jak działa zarządzanie pamięcią, możemy wrócić do głównego planu. Chcesz teraz omówić hypervisory, porównać różnice między VMware SC, Hyper-V i Proxmox V, aby wybrać, który zainstalować na DL380 PGEN8? Omówić storage, jak najlepiej skonfigurować Twoje nowe dyski terabajtowe HP pod kątem hypervisora i maszyn wirtualnych, RAID i wirtualne dyski.